Witam. Rozwiąż równanie pierwiastek z x plus 3 równa się x plus 4. Dziedzina. Czyli można napisać dziedzina albo założenia. To, co pod pierwiastkiem, musi być zawsze liczbą nieujemną, czyli x plus 3 jest większe lub równe od 0. Czyli x jest większe lub równe od 0 minus 3, czyli minus 3, czyli x należy od tutaj ostry minus 3 do nieskończoności. Dla takich liczb z tego przedziału nasza równość ma sens logiczny, czyli jest prawdziwa albo fałszywa po prostu. I teraz mamy równanie z pierwiastkiem. Tutaj uwaga, nie zachodzi równoważność x równa się y wtedy i tylko wtedy, gdy x kwadrat równa się y kwadrat. Może oglądaliście poprzedni film, a jak ktoś nie oglądał, no to mówię dla niego. Dlaczego ta równoważność nie zachodzi? Nie wiem, czy tam napisałem, że to jest fałsz. O, właściwie to powinienem napisać. No, weźmy na przykład za x minus 3, za y trójkę. Minus 3 kwadrat równa się 3 do kwadratu. To jest 9, prawda? No tutaj ta równość zachodzi u nas. Czyli to zachodzi, prawda? Ale to już nie zajdzie, no z prostego powodu, no bo minus 3 nie może równa się 3. To jest prawda, tutaj prawda, a to jest fałsz. Fałsz. Czyli zatem nasza równoważność jest fałszywa. Czyli tutaj mamy fałsz. Dobra. Wszystkie liczby, które spełniają to równanie, spełniają również to równanie po podniesieniu do kwadratu.
No o ile są liczby spełniające tutaj nasze to początkowe równanie. Jeśli któraś liczba spełnia to, no to spełnia też to oczywiście. Dlaczego? No jeśli liczby są równe, na przykład 41 równa się 41, no to 41 jak podniesiemy do kwadratu, no to też równa się, to równa się 41 do kwadratu, prawda? Obojętnie jaką liczbę weźmiemy. Na przykład minus 2 równa się minus 2. Minus 2 do kwadratu równa się minus 2 do kwadratu. A to jest minus 2 razy minus 2, czyli minusy się zlikwidują, tak? I mamy 2 razy 2, czyli 4. Więc tutaj o to chodzi. Czyli wszystkie liczby, które spełniają to równanie, spełniają również to równanie. No i możemy sobie rozwiązać to drugie równanie właśnie i później podstawić do pierwszego, bo możemy mieć za dużo rozwiązań. Nie wszystkie liczby, które spełniają to równanie, muszą spełniać to równanie. Czyli mamy tak, x plus 3, pierwiastek do kwadratu to jest ta liczba pod pierwiastkiem, no i to się równa x plus 4 do kwadratu. Do kwadratu. A plus b do kwadratu równa się a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. No to mamy tak, x plus 4 do kwadratu równa się x plus 3, czyli mamy tak, naszym a jest x, czyli mam, a naszym b jest czwórka, czyli mamy tak, x kwadrat plus, tam było 2ab, 2 razy x razy 4, to mamy 2 razy 4, 8x, mnożenie jest przemienne. No i plus b kwadrat, 4 do kwadratu to 16. No i to równa się x plus 3, możemy napisać minus x minus 3, jak przeniesiemy, prawda? No i to się równa 0 nam wtedy tutaj zostanie po prawej stronie. Ile mamy x kwadratów? No 1, czyli x kwadrat.
Ile mamy x'ów? 8 minus 1 to jest 7, czyli plus 7x. Ile mamy wyrazów wolnych? Tutaj mamy coś z x do kwadratu, tutaj z x, to nas nie interesuje. 16 i minus 3 to jest 13, czyli plus 13. No i to się równa 0. Tutaj możemy napisać, że a równa się, tylko to nie chodzi o to a tutaj, a w równaniu kwadratowym. A równa się 1, b równa się 7 i c równa się 13. Tak, to żeby się nam nie myliło, to możemy ten wzór na razie zmazać. To równanie, czy może równość bardziej się powinno tutaj w tym przypadku mówić. Czyli mamy tak, a równa się 1, b równa się 7, c równa się 13. No i policzmy deltę. Delta to jest b kwadrat minus 4 razy a razy c. Czyli u nas delta równa się 7 do kwadratu minus 4 razy 1 razy 13. Czyli równa się. I teraz tak, 7 do kwadratu to jest 49, stąd liczę. 49 minus 4 razy 1, 4 razy 13 to jest ile? 4 razy 10, 40, 4 razy 3, 12. Jak sumujemy 40 plus 12 to jest 52. Czyli mamy 49 minus 52 to jest oczywiście mniejsze niż 0. Czyli równanie. No i to, co tutaj mamy, to kwadratowe, o tutaj, x kwadrat plus 7x plus 13 równa się 0 nie posiada rozwiązań rzeczywistych. Rozwiązań rzeczywistych. Czyli ktoś by mógł powiedzieć, że żadna liczba go nie spełnia, ale ładniej jest, jak się powie, żadna liczba rzeczywista go nie spełnia. Istnieją jeszcze liczby zespolone, ale na razie o tym się nie uczymy. Czyli mamy równanie po prostu sprzeczne.
Czyli możemy napisać, czyli i teraz nasze równanie to pierwiastek z x plus 3 równa się x plus 4 jest sprzeczne to równanie. Pierwiastek z x plus 3 równa się x plus 4, czyli jest równaniem sprzecznym. Żadna liczba go nie spełnia. No bo jakby go spełniała jakaś liczba, no to wtedy by spełniała to równanie, tak? Jakby to pierwsze równanie spełniała, to drugie by musiała spełniać. No a żadna liczba nie spełnia tego drugiego równania. No czyli nie ma rozwiązania tego równania, co jest tutaj. Dziękuję bardzo.